Hej ludzie, tu Jacurex. Dzisiaj kolekcja nakrętek z Tymbarka, część druga, rozwinięcie, dopełnienie. Tak. Masz go, segreguj odpady. Ze mną zawsze jest bezpiecznie. Wstrząśnięty i zmieszany. No worries. Zaraz. Wszędzie cię szukałem. Like it. Dobry humor to podstawa. Liczysz na coś? I co teraz? Sama przyjemność? To jeszcze nie koniec. Otwórz się na świat. Doskonały pomysł. Oczarujesz kogoś. Puk, puk. Nie bój się miłości. Słodki smak tajemnicy. Wbijamy do ciebie. Nie mam zielonego pojęcia. Świeże spojrzenie. Wspomnienia się tworzy. Serce nie sługa. Jeszcze ci się nie... Jeszcze ci nie znudziłem? Jeszcze ci się nie znudziłem. Niedługo znów wyjdzie słońce. Razem damy radę. Zapraszam na spacer. Po szczęście. Wyjaśniłem cię. Wyluzuj. Trzymaj fason. Najprawdziwszy. Może to już dziś? Zrywamy się. Weź to sposobem. Trzymaj fason. Może, może? Zaklepany. Nie oddam cię. Apetycznie wyglądasz. Dziękuję. Pa, pa. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> I do następnej kolekcji. <laughs> Pa, pa.